Proszę bardzo, pan jeszcze.
Bardziej ważne pytanie w sensie polityki, nie tyle polityki, co gospodarki. Napływa zboże tutaj z Ukrainy, leci na Monachium, wraca bez VAT-u i tak dalej. Wszystko jest pięknie, ładnie. Niby jest tranzytem, ale polscy rolnicy tracą na tym, tak? I teraz drugie pytanie. Tam jest gospodarka prowadzona.
Jakie pytanie? Bo pan na razie nie zadał mi żadnego pytania, tylko pan powiedział, jak to zboże cyrkuluje. To ja przyjmuję to do wiadomości, ale pytanie brzmi jak?
Czy coś się stanie, żeby to zatrzymać, żeby polscy rolnicy mogli prosperować?
Nie wiem. Nie wiem, czy coś się stanie. Na razie, proszę pana, jest tak. Trzeba inaczej to pytanie postawić. Ale proszę usiąść z łaski swojej, bo to ja wystarczy, że ja stoję. To niech pan stoi. No i dlaczego właściwie tak się stało? Dlaczego ukraińskie zboże i inne towary hulają po całym obszarze Unii Europejskiej, mimo że w stosunku do nich nie stosuje się takich rygorów, jakie stosowane są wobec rolników pochodzących z obszaru Unii Europejskiej, między innymi z Polski. No musi być jakaś przyczyna, prawda? Ja nie wiem, jaka ta przyczyna jest, ale no, muszę opierać się na domysłach. I wyciągam wniosek następujący, biorąc za punkt wyjścia strukturę własnościową rolnictwa ukraińskiego. Co wiemy o strukturze własnościowej rolnictwa ukraińskiego? Że ona jest zdominowana przez wielkie latyfundia, wiele set tysięcy, a nawet do miliona hektarów, które są własnością tamtejszych oligarchów. Jak to antysemici złośliwie mówią, parchów oligarchów. No i ponieważ Ukraina jest specyficznym państwem i tym się na przykład różni od Rosji, że w Rosji to Putin decyduje, kto zostanie oligarchą, a kto nie, a na Ukrainie jest odwrotnie, to oligarchowie decydują o tym, kto będzie prezydentem. W związku z tym rząd polski na przykład od kwietnia ubiegłego roku rozmawia z ministrami ukraińskimi. Bo to jest, może i rozmawia. Tyle tylko, że te rozmowy siłą rzeczy muszą mieć taki charakter, jak rozmowa dziada z obrazem. Państwo wiecie, dziad przemówił do obrazu, obraz jemu ani słowa, taka była ich rozmowa, oj.
Dlaczego? Dlatego, że ci ministrowie poszczególni są ludźmi poszczególnych oligarchów i oni nie słuchają żadnych argumentów, tylko wykonują zadania, które im ich oligarcha powierzył do wykonania, bo jak przestaną to robić, to ich ten oligarcha zdmuchnie jak gromnicę w jednej chwili. No to jak my to wiemy, to to. No dobra. Więc jeśli już rozmawiać ze stroną ukraińską, to nie z ministrami, tylko z oligarchami. Tylko z oligarchami, bo to oni decydują, jak będzie. Natomiast teraz drugie pytanie. Dlaczego Komisja Europejska, która dopuściła do sytuacji, kiedy ten ukraiński eksport rolniczy, nie trzymający żadnych standardów wymaganych na terenie Unii Europejskiej od miejscowych producentów, hula po całej Europie jak chce? No musi być jakaś przyczyna tego, prawda? Ja na przykład się domyślam, że przyczyną może być to, zgodnie z tym, co Rzymianie mówili starożytni, że nie ma takiej bramy, której by nie przeszedł osioł obładowany złotem. Że dla oligarchów to nie było specjalnie trudno przeborować się ze złotem do Komisji Europejskiej. No co to? Nie ma takiej bramy, jak mówili starożytni Rzymianie. Jak była KatarGate w Unii Europejskiej, to dlaczego nie może być Ukraina Gate? No dlaczego? Może być, jak najbardziej. Jak to mówili tam, my wszystko verstehen. No to jak my wszystko verstehen, to lepiej rozumiemy teraz, dlaczego Komisja Europejska, z którą polskie rządy, jeden i drugi, rozmawiają od kwietnia ubiegłego roku, ani drgnie. Nic nie możemy tu wskórać. No, jak się wzięło pieniądze, to nieładnie jest. Tam, jak się już wzięło, to trzeba tam, bo jeszcze nie wiadomo, jeszcze nie daj Boże, tacy oligarchowie jeden z drugim zaczną chlapać tam jęzorem i wszystko się tu wyjdzie na jaw, no to nie można tego dopuścić. No i dopóki tak jest, no to tak będzie. W związku z tym, ponieważ polski rząd nie ma na to wpływu, na porozumienie oligarchów ukraińskich z Komisją Europejską, no więc robi to, na co, jak sądzi, ma wpływ. Mianowicie chce spacyfikować tych rolników przy pomocy Putina, bo Putin jest, wiadomo, dobry na wszystko.
Zorganizowana została prowokacja gliwicka z tym transparentem, żeby tam Putin zrobił porządek. No i teraz co? Donald Tusk się odgraża, że tym zdrajcom to on będzie wyrywał nogi z tyłka. No oczywiście nie osobiście, tylko tam prokuratorzy, sędziowie niezawiśli i tak dalej, i tak dalej. No, a pan minister Kosiniak-Kamysz zmilitaryzował przejścia graniczne i drogi w pasie granicznym. Od wczoraj zmilitaryzował. No i jak tam jakiś traktor wjedzie, taki oflagowany, to co się stanie? No przyjedzie wojsko i go zepchnie z drogi. Na przykład czołg przyjedzie i zepchnie go z drogi, albo nawet go tam, nie wiem, palnie z armaty i wyleci w powietrze ten traktor. Także no, to rząd może zrobić i to zrobił. I to zrobił. No bo przyjeżdża Reichsführerin Ursula von der Leyen i co? To ona przecież, jak tutaj Donaldu Tusku przecież płaci, to wymaga. No co tu, kurczę, frędzlu, co ty robisz tu? Ten cały minister Kołodziejczak szlaja się tam. No tak, ale tak, tylko że cała Europa protestuje przeciwko Zielonemu Ładowi, to jest druga sprawa. To tak, a ty mamy jeszcze dodatkowy inny problem, tak.
Ja mam pytanie, czy całkowite zamknięcie granic ze zbożem i tak dalej, bo zboża są transportowane do Niemiec, tam są sprzedawane z powrotem bez VAT-u i z powrotem są wracane do Polski i to jest taka wielka karuzela podatkowa, można by to nazwać, VAT-owa, i to wszystko wraca do Polski.
No i tak.
Czy całkowite zamknięcie granicy polskiej z Ukrainą, nie transportowanie na teren Europy i tak dalej, zamknęłoby?
Ale kto ma to zrobić?
No nie wiem, kto ma to zrobić.
No, Ukraińcy, proszę pana, to zrobili w swoim czasie.
No ja.
Jeszcze nie było żadnej wojny na Ukrainie. Tylko zablokowali cały ruch kolejowy po swojej stronie. To pokazuje, że można to zrobić. Ale jak mówi przysłowie, co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. No i to Ukraińcom być może więcej wolno niż nam, no bo my jesteśmy, co powiedział pan Łukasz Jasina, rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych? Polska jest sługą narodu ukraińskiego. No to jak jest sługą, to jak może zamknąć granicę, proszę pana?
No właśnie.
Ja mam do pana gorącą prośbę. Wiele ciekawych, bardzo ciekawych pytań pan zadał. Na sali znajduje się jeszcze pewnie parę osób, które też chciałyby zabrać głos, a będziemy powoli zmierzali do zakończenia tego spotkania, ciekawego jakże, bo przecież przyjazd z tak daleka, z Warszawy pana redaktora, też wymagał dużo wysiłku.